Choć pora późna, bo już po północy, postanowiłem powiedzieć parę słów pod wpływem filmu, który obejrzałem przed chwilą. Film nagrany przez pewnego pszczelarza, przemiłego młodego człowieka, który opowiedział niesłychaną rzecz. Otóż jestem pszczelarzem od wielu, wielu lat. Którymś już pokoleniu pszczelarzem. Pszczołami zajmowali się moi dziadkowie, pradziadkowie, prapradziadkowie. Ten człowiek młody, pszczelarz, tak jak mówię, powiedział niesłychaną rzecz. Ja, będąc pszczelarzem, wydawało mi się, że sporo rzeczy o pszczołach wiem z prostego chociażby doświadczenia i zamiłowania, poznaje się wtedy stworzenia. Ale nie przypuszczałem, że mogę tyle nie wiedzieć. Nie wiedzieć tak ważnej rzeczy. Nie zauważyć jej. Otóż od bez mała dwudziestu, trzydziestu lat pszczelarze obserwują zjawisko tak zwanego zamierania rodzin pszczelich. Co to jest takiego? Otóż w pewnym momencie ilość pszczół spada, ich ilość. Ilość pszczół spada w ulu. Znacznie. Wymiana matki, próby łączenia rodzin spełzają na niczym. Pszczół jest coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Czasami leżą na dnie ula kilka garści, czasem w ogóle nie ma ich, wylatują gdzieś, umierają, nie wracają.
Zamieranie pszczół poważny problem. Głowili się nad tym naukowcy. A ten przemiły młody człowiek przyjrzał się przez lupę, co żyje w ulu. I okazało się, że w zakamarkach starych uli, w których żyją zdrowe pszczoły, mieszkają różne małe stworzenia. Zaleszczotki, pajęczaki, owady, roztocza. Nie opowiadał nic o różnych pierwotniakach, bakteriach czy grzybach, które prawdopodobnie przez miliony lat też weszły w symbiozę z pszczołami. Człowiek przez swoją ingerencję, ciągłą zmianę temperatury w ulach, która powstaje na skutek grzebaniny, czyli tak zwanych przeglądów, zawilgocenie uli, które robi się coraz doskonalsze i coraz bardziej szczelne i coraz bardziej plastikowe. Wilgoć, która z tego powodu panuje w ulu. Wszystko to powoduje, że symbiotyczne stworzenia, które żyły od milionów lat z, z pszczołami, czyszcząc ich ciała, uodparniając je, tworząc stosunki symbiotyczne jak w przyrodzie, nie przetrwały. Rytm rodzenia się i rojenia pszczół, rytm przyrody, no, został zaburzony. I ten mądry homo sapiens tego nie zauważył. Dopiero tenże młody, przemiły pszczelarz nagrał film i miałem szczęście go obejrzeć. To historia oczywiście dla pszczelarzy, ale też historia dla blogerów i ludzi, którzy patrzą na internet różnym okiem. Tam w internecie można znaleźć no, rzeczy przeróżne, tak? Ale jest to miejsce, w którym można też znaleźć rzeczy, które no, bawią, uczą. A przecież trzeba bawić ucząc i uczyć bawiąc. Dziękuję bardzo. Dobranoc.